Powrót koronawirusa w Chinach. Ścisły lockdown Chiny, zamykają dzielnice w megalopolis liczącym sto milionów ludzi. Wrócił koronawirus. Nowe przypadki koronawirusa odkryte w mieście Kanton w obrębie zamieszkałego przez sto milionów ludzi, rozrastającego się megalopolis w prowincji Guangdong w pobliżu delty rzeki Perłowej, skłoniły władze do natychmiastowego ogłoszenia lockdownu. Zamknięta została jedna dzielnica miasta, obowiązuje między innymi zakaz spożywania posiłków w restauracjach, zamknięto lokale rozrywkowe, szkoły podstawowe zawiesiły zajęcia stacjonarne. Mieszkańcy Laiwan, jednej z dzielnic kantonu, zostali w sobotę objęci ścisłym lockdownem i wszyscy poddawani są testom na obecność koronawirusa. Władze zaniepokoiły się, gdy odkryto nowe przypadki zakażeń. W dzielnicy zamknięto markety na świeżym powietrzu, centra opieki nad dziećmi i lokale rozrywkowe. Nie można też spożywać posiłków w restauracjach, zaś szkoły podstawowe zawiesiły stacjonarne zajęcia. Mieszkańcom czterech sąsiednich dzielnic nakazano ograniczenie aktywności na zewnątrz. Agencja Associated Press poinformowała, że władze miasta zareagowały na dwadzieścia nowych przypadków zakażeń odnotowanych w ciągu ostatniego tygodnia. Agencja zwróciła uwagę, że władze natychmiast drastycznie zareagowały na stosunkowo małą liczbę zakażeń. Chińskie władze codziennie donoszą o kilku nowych przypadkach, ale utrzymują, że do zakażeń dochodzi za granicą. Oficjalna liczba zakażonych koronawirusem od początku pandemii wynosi w Chinach dziewięćdziesiąt jeden tysięcy sześćdziesiąt jeden, z czego cztery tysiące sześćset trzydzieści sześć osób zmarło. W sobotę Chińska Narodowa Komisja Zdrowia ogłosiła, że w kantonie odnotowano dwa nowe przypadki zakażeń, zaś w innych częściach kraju czternaście. Wszystkie zakażone osoby miały przybyć spoza Chin. Agencja A P, powołując się na chińskie państwowe media, wskazała, że kantońskie infekcje zaczęły się od siedemdziesięciopięcioletniej kobiety, u której wykryto wariant po raz pierwszy zdiagnozowany w Indiach.